Porsche eSports Sprint Challenge Poland to największa liga simracingowa na platformie iRacing, gdzie najlepsi simracerzy walczą o tytuł mistrza Polski. Są to zawody rozgrywane już od dobrych kilku lat, jednak w tym roku organizator postanowił rozdzielić ten cykl na dwie osobne kategorie. Mamy wyścigi tych najlepszych simracerów, ale również mamy wyścigi społeczności, gdzie wy, widzowie, macie okazję pościgać się ze mną oraz innymi twórcami internetowymi, takimi jak MówPoLucku, Don Pago, Lachu, Karol Paciorek. No i jeszcze podobno ja jestem influencerem, no to tutaj mnie dodali. Więc co należy zrobić? Trzeba wejść na stronę porsche esports kropka p l, następnie utworzyć sobie konto, wybrać daną rundę z wyścigu społeczności, zapisać się, potwierdzić obecność, no i wykręcić swój najlepszy czas w prekwalifikacjach i potem zobaczyć, czy ten twój czas wystarczy na to, aby wziąć udział w tym wyścigu społeczności. No i oprócz tej piątki jeszcze doszedł Wally Kozerski, czyli twórca projektu Od zera do drivera. Razem z Wallim wspólnie przygotowywaliśmy się do tych mistrzostw, nie tylko na simie, ale również jeśli chodzi o marketing. Także lecimy z promowaniem sim racingu w Polsce, a my, widzowie, teraz przenosimy się do podsumowania pierwszej rundy, w której brał udział Lachu. Pierwsza runda odbyła się na torze Hockenheim, dobrze nam znany z Formuły jeden, chociaż ostatnio już nie było Grand Prix Niemiec w ogóle w formule, już od dobrych kilku lat, także naprawdę szkoda, bo te tory są doskonałe w Niemczech, Hockenheim oraz Nürburgring, jedne z moich ulubionych. No i jeździmy Porsche, no wiadomo, ale to jest Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy Cup. Właśnie, to jest ta różnica, że to jest kapówka.
No trudno.
To oznacza, że, e, ten samochód nie ma A B S-u, nie ma wspomagań i jest bardzo, bardzo ciężki w okiełznaniu. To znaczy po prostu, żeby jeździć na limicie i nie popełniać błędów. Najgorsze w tym samochodzie jest, e, hamowanie, jeśli przekroczysz ten limit przyczepności. Zblokowane koło oznacza po prostu jazdę prosto i ciężko, ciężko wrócić, e, na tor. Inaczej, ciężko utrzymać się na torze, kiedy zblokujesz auto, więc to jest naprawdę wymagająca bestia do okiełznania i to też jest mój w sumie pierwszy, e, raz, kiedy jeżdżę tym autem. Pierwsze zawody, pierwszy wyścig, e, którym, w którym będę uczestniczył, więc naprawdę tutaj, e, trzeba było troszeczkę, e, pojeździć, e, żeby przyzwyczaić się do prowadzenia tego auta, ale kiedy okiełznasz trochę tą bestię, kiedy już, e, przyzwyczaisz się do jazdy, to bardzo, bardzo przyjemnie się jeździ tym autem.
Tam za wcześnie zahamowałem.
Nie ma tyle docisku, co taka standardowa G T trójka, ale jest szybsza na prostych, jednak na przestrzeni okrążenia jest, e, wolniejsza od G T trójek, no bo ma o wiele mniej przyczepności w zakrętach.
Dużo podsterowności na wejściach, no ale też tył nie jest aż tak stabilny. No i to jest moje jedno z takich lepszych okrążeń, które pokonałem w treningu, bo to jest właśnie sesja treningowa, to nie są jeszcze kwalifikacje czy wyścig. W tych zawodach tutaj też bierze udział Dominik Blajer, który jest dwukrotnym mistrzem tej serii Porsche Esports Sprint Challenge i on też został zaproszony do tego wyścigu społeczności. Teraz przeszliśmy już do kwalifikacji. W kwalifikacjach jedziemy jedno okrążenie pomiarowe, więc jest to bardzo kluczowe, żeby nie popełnić błędu na tym okrążeniu, żeby nie wyjechać nigdzie szeroko, aby okrążenie było zaliczone. Jest tylko jedna szansa. W treningu mieliśmy dużo czasu, tam sto sześćdziesiąt minut, tam zrobiłem sobie dziewięćdziesiąt minut treningu, ale kwale to tylko pięć minut, a w wyścigu mamy tylko piętnaście minut, więc bardzo krótkie zawody, jeśli chodzi o samą rywalizację.
Duża rezerwa w T jeden.
No i to jest bardzo mocne hamowanie tutaj do nawrotu. Udało mi się wjechać bardzo dobrze w ten zakręt, zahamować w dobrym miejscu, nie przestrzeliłem zakrętu, ale właśnie tutaj już wchodzi ta presja tego jednego okrążenia i to nie przyzwyczajenie, brak doświadczenia jazdy w tym Porsche, dlatego troszeczkę bałem się podczas hamowania, żeby tutaj przypadkiem za mocno hamulca nie wcisnąć.
Okej.
Jak mogliście zauważyć, nie wciskałem nawet tego hamulca na sto procent, bo w tym aucie tego się po prostu nie robi. Troszeczkę straciłem czasu tu w tej środkowej sekcji e, toru, teraz już jesteśmy w sumie w trzecim sektorze i zaczynam tracić względem swojego takiego personal besta, który jest wyświetlany na tej delcie, no bo tutaj trochę zawahałem się w niektórych miejscach, bałem się, że wyjadę troszeczkę poza tor, więc musiałem odpuścić, tak jak tutaj wielka podsterowność na wejściu i musiałem zejść z gazu, żeby...
Okay. No co wam powiedzieć, spieprzyłem.
No właśnie, trochę mi nie wyszło tutaj w tych ostatnich kilku zakrętach.
Końcówkę totalnie spieprzyłem.
Musiałem jechać bardzo zachowawczo, żeby nie wyjechać poza tor.
Jest jak jest. Jechałem bardzo dobrze do momentu, kiedy nie zacząłem trzeciego sektora. Bo tam zacząłem już trochę panikować, żeby nie wyjechać poza tor.
Czyli zabrakło mi dziewięć tysięcznych do pole position, zrobiąc taki fuck up w ostatnim sektorze. To nie jest źle, powiem <laughs> szczerze. To miał ciekawy start. Pierwszy raz ze sprzęgła. Także w wyścigu społeczności wystartuję z drugiego miejsca. Dominik Blajer będzie startował z końca stawki, robi sobie taki challenge. Wally będzie bodajże szesnasty, a Patryk Lach jest tuż przed Dominikiem Blajerem, więc zobaczymy, jak to wszystko się rozstrzygnie. Teraz przed nami będzie start wyścigu. Ja przed tym wyścigiem dopiero ogarnąłem sobie, jak zbindować sprzęgło.
Czemu tu nie mogę pierwszego biegu wbić?
Ja nie mam takich manetek przy kierownicy, żeby ładnie e, po prostu wyczuć to sprzęgło podczas e, startu, więc e, przybindowałem sobie na przycisk i nie jest to jakieś najlepsze rozwiązanie tutaj w iRacing, dlatego spodziewam się, że na starcie mogę stracić kilka pozycji.
czterdzieści pięć.
No ale nic, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dobra, zobaczymy.
Mamy już tutaj czerwone światła i będziemy ruszać. Zobaczmy, jak ten start wyjdzie.
Aj, za wcześnie. Dobra, będziecie mieć content. Za wcześnie zszedłem ze sprzęgła.
No niestety źle to wyszło. Za wcześnie zszedłem z tego sprzęgła i tylne opony zaczęły boksować, więc
Nie wiedziałem, w którym momencie mam zejść z tego i...
niestety straciłem kilka pozycji i już wiem na przyszłość, że jeszcze muszę troszeczkę dłużej na tym sprzęgle jechać. No ale dobra, to jest nauka, to jest mój pierwszy wyścig w Porsche G T trzy Cup. I teraz już wyjechaliśmy na tą najdłuższą prostą, to jest taki zakręt parabolika, tak jak z Monzy, ale on bez problemu na pełnym gazie i tutaj działa ten cień aerodynamiczny bardzo mocno i ta rzecz, którą się teraz boję, to hamowanie.
Hmm. Na hamowanie tutaj. Patrzcie, co się dzieje.
Hamowanie w trakcie jazdy z innymi kierowcami, w trakcie takiego wyścigu, gdzie nie polegasz na punktach hamowania, tylko bardziej na swoim instynkcie.
Uff, żyję. O! Przeżyłem nawrót.
No ale pierwsze okrążenie udało się przejechać bez szwanku. Tutaj na drugim okrążeniu wszyscy wyjechali przede mną w pierwszym zakręcie,
Wszyscy wyjechali w T jeden. Ja już się prawie zmieściłem.
ale też mi się nie udało tutaj zmieścić w tym zakręcie, więc no, niska przyczepność jeszcze na początku tego wyścigu. Tutaj jeden z kierowców, Rafał, bardzo szeroko wyjechał z drugiego zakrętu, co postawiło go w trudnej sytuacji na wyjściu na tą prostą. Łapie się tutaj w ten cień aerodynamiczny, który jest bardzo mocny w tych autach i tutaj teraz e, jestem gdzieś po środku między tymi dwoma kierowcami, ale hamujemy teraz bardzo mocno i patrzcie na deltę. Ona idzie w kierunku e, kosmosu, ale to oznaczało, że po prostu przestrzeliłem hamowanie.
Widziałem po delcie.
Więc to, co mówiłem, czyli polegasz na punktach niereferencyjnych, tylko bardziej na instynkcie w takiej sytuacji. I teraz tutaj to samo. Nie wiedziałem, gdzie hamować. Przestraszyłem się, za mocno zahamowałem, lekko zblokowałem koło i już poleciałem prosto i ciężko w tej sytuacji tak naprawdę utrzymać się w torze. Na szczęście w nikogo nie wjechałem.
Dziewiąty.
Na szczęście w nikogo nie wjechałem, a była naprawdę bardzo bliska sytuacja, żebym już prawie uderzył w Porsche jednego z kierowców.
O Boż.
No, źle to wyszło, amatorsko można powiedzieć, no ale nic, trzeba odrabiać. Kolejne okrążenie, tutaj udało się zbliżyć do Krzysztofa po tych stratach, łapie się w cień i tutaj wychodzę już na wewnętrzną, mam przewagę prędkości na prostej, no bo tutaj ten tunel aerodynamiczny dużo pomógł, Krzysztof nawet odpuścił i teraz zahamuję spokojnie, wcześniej i wyrobiłem na szczęście, nie zblokowałem opon. Ósme miejsce, więc no strata siedmiu pozycji. Ośmiu nawet, licząc tamtym błędem jeszcze okrążenie wcześniej.
Kończymy kolejne okrążenie i tempo zaczyna u mnie iść w dobrym kierunku. Zrobiłem najszybszy czas okrążenia, aktualnie minuta czterdzieści pięćset, prawie tak samo szybko jak w treningu. Jest to znacznie szybszy czas niż kierowcy przede mną. No tutaj stawka jest naprawdę mocna, mimo że to jest wyścig społeczności, nie jest to ten wyścig najlepszych kierowców, to jednak kierowcy są dalej na bardzo wysokim poziomie. Kolejne okrążenie tutaj, teraz zbliżyłem się do Romana już na taki dystans, żeby spróbować tutaj coś zrobić, pomyśleć o ataku na dojeździe do tego nawrotu, gdzie bardzo mocno trzeba przyhamować. Roman zablokował wewnętrzną, więc on tutaj spodziewał się, że będę atakował. Późno zahamowałem, ale na szczęście nie przestrzeliłem i tutaj po zewnętrznej próbowałem gdzieś objechać Romana, ale jak widzicie zabrakło tutaj prędkości na wyjściu.
Mm, kurde.
Źle się złożyłem tutaj, odpuściłem nawet w tym zakręcie, bo nie chciałem ryzykować jazdy po zewnętrznej, kiedy te porszawki są bardzo podsterowne i bałem się, że tam dojdzie do kontaktu, więc jeszcze muszę nabrać tego doświadczenia, jeśli chodzi o wyczucie tej przyczepności w tym aucie, więc Roman tutaj bardzo dobrze się obronił, nie znalazłem sposobu na wyprzedzenie czarnego Porsche, ale na kolejnym okrążeniu tutaj zbliżyłem się mocno po wyjściu z pierwszego zakrętu. Myślę tutaj o wejściu na wewnętrzną, ale odpuściłem, stwierdziłem, że na prostej sobie z nim poradzę. A przede mną wielki kocioł, ponieważ Patryk Lach, który jedzie w tym żółto-niebieskim Porsche, jest dublowany na tym etapie wyścigu i spowodował lekki zamęt wśród kierowców przede mną, co pozwala mi teraz tutaj wbić się gdzieś pomiędzy tych kierowców, pomiędzy Lacha i e, Romana, Kamila i zobaczmy, czy uda mi się wyprzedzić dwóch kierowców.
Oho.
Patryk tam gdzieś pojechał prosto na grzyby, na starą nitkę Hockenheim, a my wyprzedziliśmy Romana i teraz jedziemy bok w bok z Romanem i jeszcze Kamilem i jeszcze Jakub Bocian tam miał problemy, ledwo go ominąłem, a ja tutaj cały czas walczę z Kamilem, ale na szczęście w tym zakręcie, tym co powiedziałem, że jest podsterowny, utrzymałem gardę i zmieściliśmy się razem. Tam doszło do lekkich kontaktów, ale bez jakichkolwiek uszkodzeń, więc udało się zyskać trzy pozycje na przestrzeni, nie wiem, dwóch zakrętów, dwóch prostych, więc bardzo dobrze tutaj wyszło i już trochę lepiej się czułem ze sobą, jeśli chodzi o wynik, jeśli chodzi o pozycję, na której się znajduję. Na następnym okrążeniu tam w lusterku widzicie, tam kierowcy zderzyli się, bo Kamil lekko mnie dotknął, bo walczył z innymi kierowcami.
Co tam się stało? Mam kontakt jakiś. Gościu chyba lekko mnie zahaczył. Ale nie
Zahaczył mnie i nagle stracił kontrolę, więc za mną już mam trzy czyste plecy i skupiam się na tym, żeby jeszcze dogonić Rafała, bo to już jest końcówka wyścigu, tak jak wspominałem, wyścig trwa tylko i wyłącznie piętnaście minut wyścigu społeczności, więc jest bardzo krótki e, okres czasu, żeby cokolwiek tutaj nadrobić po straconych pozycjach na starcie i to już jest ostatnie okrążenie. Niestety do Rafała zabrakło Bodajże tutaj, jak widzę, siedem sześćdziesiątych. Rafał dojeżdża na P trzy, ja dojeżdżam na P cztery.
Okej. Pierwszy wyścig w Porsche Cup. <laughs> No i początek był ciężki.
No, pierwszy wyścig zaliczony w G T trzy Cup. No ten początek no nie był idealny, e, dużo takich, e, podstawowych, e, błędów, e, no ale to jest doświadczenie, które zbieram, jeśli chodzi o, e, przyszłe rundy. Już wiem, że trzeba tutaj sprzęgło trochę później puścić, no i, e, bardziej wyczuć, e, to auto podczas walki z innymi kierowcami, jak hamujemy. No i powrót na P cztery myślę, że jest, e, ok. Co do pozostałych gości, którzy zostali zaproszeni na ten event, na których pozycjach skończyli, Dominik skończył na P dziesięć, tylko że on miał incydent na pierwszym okrążeniu, gdzie stracił bardzo dużo czasu, więc i tak naprawdę super robota z jego strony, że udało mu się przebić, no ale to jest dwukrotny mistrz, e, tej serii. E, Wally Kozerski miał kolizję właśnie z Dominikiem Blajerem i on, e, skończył bodajże na dwudziestej pierwszej pozycji, e, uderzył mocno w ścianę, no ale nie poddał się. To też był jego pierwszy wyścig w Porsche i w tak, e, mocnej, e, stawce. No i, e, Patryk Lach, no tutaj akurat, e, Patryk to jest w ogóle dla niego totalna nowość, jeśli chodzi o w ogóle taką platformę jak iRacing. Nigdy wcześniej tego nie odpalił, a naprawdę został rzucony na głęboką wodę, no bo to jest jedno z najtrudniejszych aut do opanowania, więc, e, gratulacje dla niego, że mimo wszystko dojechał do mety. A jeśli ja mam się porównać do tych, e, kierowców z wyścigu mistrzostw, czyli tych najlepszych simracerów z platformy iRacing, no to nie wyszłoby kolorowo, jednak, e, odstaje tutaj mocno, e, tempem, to jest prawie sekunda na okrążeniu do tych najlepszych, chociaż też trzeba brać pod uwagę to, że oni mają dostęp do pełnych setupów, my mieliśmy fixed, e, setup, czyli byliśmy zmuszeni do jazdy na jednym setupie, no i w kwalifikacjach, e, tutaj m, też jeździliśmy z większą ilością paliwa, więc, e, nie wiem, ile tutaj zyskałbym już na setupie i z mniejszą ilością paliwa w kwalifikacjach. No ale na pewno nie zyskałbym tyle, żeby walczyć gdzieś, e, w czołówce, raczej klepałbym tyły, więc dla mnie to jest jakaś motywacja, żeby po prostu trochę przysiedzieć i zbliżyć się do tych czasów, e, kierowców z tego top, top, e, splitu, czyli tych wyścigu mistrzostw. Oprócz tego wszystkie te wyścigi komentują znani komentatorzy z Formuły jeden, Michał Gąsiorowski, Mikołaj Sokół, no i Maciej Jermakow, cała śmietanka tutaj. Także naprawdę jest to fajne uczucie, kiedy wspomną twoje nazwisko podczas transmisji.
Patryk Krutyj ma w tym momencie najszybsze okrążenie w wyścigu, przymierza się do ataku i to będzie skuteczny atak w walce o piąte miejsce. Od wewnętrznej jest teraz Ciuberek, Patryk Krutyj od zewnętrznej jest napędzony. Czy to wystarczy do tego, żeby się przesunąć o jedno miejsce?
Następna runda, widzowie, to już jest w następny czwartek, dwudziestego lutego na torze Silverstone. No i tak jak wspominałem, zachęcam was wszystkich do Słów na porsche esports kropka p l, wykręcenia czasu w prekwalifikacjach i mam nadzieję, że widzimy się na torze. Dzięki wielkie za oglądanie, widzowie, i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!